Dominika i Rafał poznali się dzięki udziałowi w popularnym programie telewizyjnym Rolnik szuka żony, który od lat przyciąga przed ekrany widzów marzących o prawdziwej miłości na wsi. Ich historia rozpoczęła się w 11. sezonie tego formatu, kiedy to Rafał postanowił zgłosić się do programu z nadzieją, że wśród setek kobiet zainteresowanych udziałem znajdzie wreszcie tę jedyną, która zrozumie jego styl życia, podzieli pasję do pracy na gospodarstwie i będzie gotowa stworzyć z nim prawdziwy dom. Dominika, kobieta z charakterem i wielkim sercem, zauważyła ogłoszenie Rafała i nie wahała się napisać listu, który okazał się na tyle wyjątkowy, że trafił wprost do serca rolnika. Niedługo później Dominika pojawiła się w jego gospodarstwie, gdzie ich relacja zaczęła się powoli rozwijać przed czujnym okiem kamer i całej Polski. Od momentu ich telewizyjnego spotkania minął już niemal cały rok. Ten czas przyniósł wiele zmian i wyzwań, ale też mnóstwo radości i nowych doświadczeń. Choć program dawno się zakończył, ciekawość widzów nie słabnie, pytania o to, czy Dominika i Rafał wciąż są razem, regularnie pojawiają się w komentarzach na portalach społecznościowych i w licznych grupach fanowskich poświęconych programowi. Para stara się jednak nie epatować swoją prywatnością, zachowując balans między dzieleniem się ważnymi chwilami a chronieniem codzienności przed zbytnią medialną ingerencją. Od czasu do czasu publikują wspólne zdjęcia i krótkie filmiki, które pozwalają obserwatorom poczuć, że ich historia toczy się nadal, choć już bez kamer, za to z prawdziwymi emocjami i codziennymi obowiązkami, jakie niesie życie na wsi. Ostatnio jednak ich nieobecność na majowym spotkaniu zorganizowanym przez inną uczestniczkę programu, Agatę, wywołała niemałe poruszenie wśród fanów. Wielu z nich zaczęło spekulować, czy przypadkiem nie doszło do rozstania, lub czy ich relacja nie przeżywa kryzysu. Plotki te uciszył sam Rafał, który w odpowiedzi na jeden z komentarzy wyjaśnił, że ich nieobecność miała całkiem prozaiczny powód, niezwiązany z żadnymi problemami w związku. Ta szczera odpowiedź uspokoiła fanów, choć oczywiście nie zaspokoiła ich głodu nowych informacji. Tymczasem wiosna, która co roku przynosi odrodzenie natury i nowe początki, okazała się dla Dominiki wyjątkowo ważnym okresem. Maj to dla niej szczególny miesiąc, bowiem właśnie wtedy obchodzi swoje urodziny. W tym roku postanowiła uczcić tę okazję w sposób bardziej refleksyjny i podzieliła się swoimi przemyśleniami na Instagramie. Opublikowała tam nową serię zdjęć autorstwa zaprzyjaźnionej fotografki, które ukazywały ją w otoczeniu przyrody, na tle malowniczych krajobrazów, z delikatnym uśmiechem, który mówił więcej niż 1000 słów. Fotografie utrzymane były w ciepłej, naturalnej kolorystyce, oddającej harmonię z otoczeniem i spokój ducha, jaki bił od bohaterki. Pod tymi zdjęciami Dominika zamieściła długi wpis, który poruszył wielu jej obserwatorów. Napisała o tym, jak mijający czas wpływa na jej postrzeganie świata i siebie samej.
Zdradziła, że właśnie skończyła 34 lata i że z każdym kolejnym rokiem coraz bardziej docenia spokój, który w jej oczach jest dziś luksusem nieporównywalnym z żadnym materialnym dobrem. Podkreśliła też, jak ważna jest dla niej obecność bliskich osób, które swoją codzienną obecnością tworzą poczucie bezpieczeństwa i budują fundamenty prawdziwego szczęścia. Dodała, że z biegiem lat nauczyła się większej samoświadomości i zrozumiała, że miłość do samej siebie to podstawa wszystkiego, co dobre i trwałe w życiu. W jej słowach nie było fałszywej skromności ani przesadnego patosu, raczej szczera refleksja osoby, która przeszła już przez wiele zakrętów losu i dziś stoi pewnie na własnych nogach. Dominika zakończyła swój wpis stwierdzeniem, że warto żyć w zgodzie ze sobą, nawet jeśli czasem oznacza to podejmowanie trudnych decyzji czy mierzenie się z niezrozumieniem otoczenia. Jej słowa były ciepło przyjęte przez fanów, którzy w komentarzach życzyli jej wszystkiego najlepszego i dziękowali za inspirujące przesłanie. Cała ta sytuacja pokazała, że choć Dominika i Rafał poznali się w blasku kamer, to ich historia wciąż się toczy, mniej spektakularnie, ale być może właśnie dzięki temu bardziej prawdziwie i wartościowo.